Człowiek nie wstępuje na pole wolności i miłości, gdyż nie znajduje możliwości, by właściwie posługiwać się swoim potencjałem, który bez wykształconych w procesie socjalizacji mocy zapłonie natychmiastowo płomieniem utrapienia, bowiem ciężar tych doznań spoczywa właśnie w zdolności do zapomnienia, które objawia się nikczemnym pastwieniem się nad sobą, lecz bez tej świadomości. Wolny człowiek wybiera drogę miłości, gdy poznał już brud umarłych polis, które robią wszystko, by w siatce wzajemnej niemocy gwałcić się bez końca, nie chcąc wypuścić żadnej ofiary, bowiem nikomu nie może być lepiej. Wolność jest występkiem, grzechem innego. W świecie bezprawia wolność nie może znaleźć dla siebie miejsca, gdyż stosunek do wszelkich wartości określony jest przez władzę, władza zaś z wolnością nic wspólnego mieć nie może. Jest tylko barbarzyńskim snem wariata, którego życie nie jest godne siebie. W świat owych truizmów zostajemy bezceremonialnie wrzuceni i systematycznie niszczeni, zanim zwrócimy na to uwagę. Czymże jest myślenie nauk przyrodniczych, które budują kwantowe piekło miłośnikom i wyznawcom arbitralnego egoizmu, jeśli nie pokłosiem idei Jezusa, który także przecież pragnie przezwyciężyć śmierć, rzucając na szale swojej godności Królestwo Niebieskie, bo akurat niebo było niebieskie.
Jeśli świat nie potrafi rozeznać się w tym procederze, bo skupienie umysłu na elementarnych dlań doświadczeniach wymyka się zdolnościom poznawczym, to jest winny zbrodni i całej niedorzeczności, która co dnia wstaje rano, by niszczyć ostatnie zakątki prawdy, którą, jak to zawsze bywa, przynosi człowiek szalony. Czyżby w szaleństwie była metoda? Ontologia spotkania zwracać musi swoją uwagę na znaczenie sytuacyjności, czyli postawy bez konstytuowania tożsamości w lęku przed rozdarciem wewnętrznym. Przeto nakładająca maskę tak zwanych dobrych manier jednostka budzić musi zastrzeżenia co do swej autentyczności. Kto potrafi wybaczyć, ten władzy nie pragnie. Gdy jednak fałszywy wybaczający naucza wybaczenia, jest oszustem, bowiem wybaczyć może jedynie człowiek, którego wypełnia miłość, jaka go ze światem łączy. Przeto nie może on nauczać innych, gdyż tym bardziej pełen jest wątpliwości, im bardziej ludzi przekonuje do siebie, odbierając im możliwość wykształcenia zdolności do przeżywania swojej osobliwej cnoty do świata z dala od zgiełku i splendoru.